A teraz y, spróbuję wytłumaczyć jakoś na swój sposób. Zresztą wszystko tłumaczę na swój sposób. W pewnych rzeczach mogę się mylić. W pewnych rzeczach y, mogę mówić y, nie do końca tak, jak faktycznie może być. Także <clears throat> różne są zaburzenia, różne są uszkodzenia na przykład mózgu, czy tam jakiegoś ne- jakichś nerwów, które powodują zaburzenia mowy, tak jak jest u mnie w moim przypadku. Ja nie wiem dokładnie, która jest tutaj przyczyna tego, <clears throat> tej, tego zaburzenia, ale ona występuje na pewno i, i została z, z, spowodowana przez osoby trzecie. E, czyli po prostu, no tak jak mówiłem wcześniej, podawanie jakiegoś płynu do kawy, e, podawanie jakichś płynów podczas snu, gdzie mieszkałem w pokoju z różnymi osobami. Później się okazało, że te osoby też jakieś są, e, e, z, jak to się nazywa, e, no mają powiązania z grupami przestępczymi, no tak najprościej e, to mogę wyjaśnić. Także e, spróbuję tutaj e, to wszystko jakoś e, wyjaśniać krok po kroku. E, no i to są e, prawdziwi rowerzyści, którzy wyjechali na sobie gdzieś tam na wycieczkę. E, Dlaczego mówię o tych rowerzystach akurat tak wyrwałem z kontekstu? No bo akurat oni się napatoczyli i e, mają oświetlenie, mają kaski, mają e, uśmiech na twarzy, to było słychać z daleka. E, I to są rowerzyści, którzy autentycznie sobie gdzieś wyjechali na wycieczkę. E, nie robią jakichś głupich rundek gdzieś tam dookoła parku trzy razy, e, tylko po prostu e, jadą od, od punktu A do punktu B i tak dalej. No, także kot sobie idzie. I to czarnuch jeszcze w dodatku. No, także Mój syntezator <laughs> mowy jest uszkodzony. Ja się trochę śmieję, ale naprawdę e, nikomu nie życzę e, takich akcji z różnymi ludźmi, którzy niby się uśmiechają, niby chcą jakoś pomóc, ale to, to jest tylko takie na pozór, e, dla zamyłki. E, ich e, intencje są zupełnie odwrotne, nie? Także trzeba uważać, z kim się zadaje. Czy się, ja osobiście nigdy się nie zadawałem z jakimiś bandytami i, i unikałem takich środowisk, ze względu na to, że ja byłem wychowany w dosyć dobrej rodzinie, gdzie nie było jakichś tam przestępstw, przemocy, ani jakiś tam, no wiadomo, no, paskiem tam w tyłek się nieraz dostało, jak się na, nabroiło, czy tam jakieś były inne e, złe stopnie w szkole i tak dalej, nie? Ale ogólnie e, byłem wychowany na dobrego człowieka, żeby normalnie e, iść do pracy i normalnie funkcjonować, bo tak byłem uczony i tak funkcjonowałem, dopóki ktoś nie chciał, czy tam e, z jakichś powodów e, e, jakaś tam grupa została, no bo to zostało wynajęte przez jakąś grupę i ta grupa ma powiązane z innymi grupami i, i, i oni niszczą lu- <clears throat> ludzi, im życie i tak dalej, i tak dalej, nie? Także dopóki ci przestępcy nie zaczęli mi robić e, różnych świństw, to u mnie wszystko było ok. I ze zdrowiem, i z pracą, i z ogólnie ze wszystkim. Radziłem sobie idealnie, miałem dziewczynę. Nie chcę już tutaj zagłębiać się w rodzinę, bo to rodzina też normalnie się uśmiechała i normalnie żeśmy spędzali niedzielne popołudnia gdzieś tam na obiedzie, czy, czy na jakichś różnych wycieczkach. Dobra, e, zapraszam do opisu, zapraszam do, do pomocy. Jeżeli ktoś ma ochotę e, wesprzeć e, ofiarę przestępstw, to bardzo proszę o jakieś tam drobne wpłaty. Ile każdy kto może, tyle może wpłacić. Ja jestem i tak bardzo wdzięczny za to, że ludzie słuchają i, i już tam sobie gdzieś w głowie weryfikują to wszystko i, i powoli, powoli podejrzewam, że zaczynają zaczynają dawać wiarę w to, co mówię, i mam nadzieję, że to jak ruszy z hukiem, że, że ta pomoc i tak dalej, to, to będę dopiero e, najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Ale tu nie chodzi też o pieniądze, czy o jakieś dobra i tak dalej materialne. Mi chodzi najbardziej o to, żeby uwolnić się z tych y, kajdanek y, osób trzecich i, i, i normalnie prowadzić tryb życia, jak prowadziłem, czyli praca i tam swoje jakieś hobby i tak dalej, i tak dalej. Mi nie zależy na tym, żeby mi ktoś dawał pieniądze. Mi zależy na tym, żeby wrócić do tego, co było. Ja wiem, że to będzie trudne, bo tyle lat ci ludzie psuli mi zdrowie i, i wszystko, reputację i, i, i całe życie zepsuli. Po prostu e, ktoś wsadził kija w mrowisko i wszystko się posypało jak domek z kart. Także zapraszam do subskrypcji i zapraszam do lajkowania.